Jak zawsze serdecznie chcę Was tutaj powitać na żywo na kanale YouTube. Jak zawsze czekam na ten transfer z Zooma na YouTube i mam nadzieję, że w którymś momencie będzie mnie już widać i słychać. Bardzo możliwe, że to jest już za sekundę, a może to trwa. Już nawet widzę, że tutaj w którymś miejscu się pojawiła taka możliwość. Zaraz przerzucamy się tylko tutaj, bo czeka na nas Krysia Maciąg. Zaraz zrobimy jeszcze nagrywanie, jak zawsze, żeby było dla pewności i dalej. I teraz mogę powiedzieć dobry wieczór, Krysiu. Witamy Krysię Maciąg.
Dobry wieczór, Janusz. Dobry wieczór wam.
No i mamy historię Roberta Gajdzińskiego, Roberta Aleksandra Gajdzińskiego. To już historia, która trwa, jeśli chodzi o to, że najpierw znalazł się w szpitalu w ciężkim stanie, bo różne modlitwy, jakieś próby pomocy na odległość, niestety nieudane. No i wiem już od wielu dni, że Robert Gajdziński nie żyje.
Tak, 13 maja zmarł właśnie. A uroczystość pogrzebowa odbędzie się w dniu 7 czerwca, to jest piątek, o godzinie 13 w domu pogrzebowym na Powązkach Wojskowych w Warszawie, a o godzinie 14:30 nastąpi złożenie prochów do grobu rodzinnego na Starych Powązkach. Także uroczystość świecka 7 czerwca, tak jak mówię, o godzinie 13 w domu pogrzebowym na Powązkach Wojskowych, to jest ulica Powązkowska 43/45, a grób rodzinny na Starych Powązkach o 14:30 złożenie prochów. I to jest też wejście od ulicy Powązkowskiej przez bramę numer 4, a grób znajduje się przy bramie 5. No, bardzo przykra wiadomość. Robert bardzo często u nas gościł w naszej niezależnej telewizji. Wiele pięknych rzeczy nam przekazał, a teraz wiem, że książka jego się szykuje na wydanie, pisemne przekazy od zmarłych, więc mówię, no jesteśmy wdzięczni za te wszystkie przekazy. Za szybko odszedł, nie zdążył więcej już nam przekazać, może z tamtej strony w jakiś sposób da nam znać o sobie.
Tak, no to właśnie takie, wiesz, kolejne odejście, które z natury rzeczy wszyscy mówimy za wcześnie, no bo to jest oczywiste, że z naszego punktu widzenia za wcześnie. To jest bardzo ciekawa postać w ogóle. Rzeczywiście kiedyś pracował, jak czytamy w jego tam gdzieś biogramowych informacjach dla Newsweeka Polska, przesiedział wiele lat w Anglii, no i tam spotkał tą właśnie Noel, prawda, Halinkę, no, z którą się i z jej historią, i z jej przekazami związał się na jak to się mówi, na całość, tak, na całość i całkowicie się tym, że tak powiem, przejął, całkowicie to zasymilował.
Zaangażował się bardzo mocno w to właśnie.
I wiesz, to dla mnie jest taka, wiem, że też z tych przekazów chciał wyłuskać to, co nazywał Biblią, taką jakby wersję oczywiście przez Halinkę Noel przekazywaną, natomiast ja, wiesz, zadaję sobie takie pytanie w zasadzie, co tu się właściwie dzieje, wiesz, bo z jednej strony naczytamy się, nasłuchamy się o tych wszystkich ludziach, którzy tutaj przyszli, wiesz, o różnych uśpionych wędrowcach, o przebudzonych, o różnych duszach właśnie, które tutaj się inkarnowały po to, żeby jakby podnosić wibracje ludzi Ziemi, chociaż też i każdy z nas pracuje nad podniesieniem własnej wibracji. On też zresztą miał świadomość po prostu, że to jest jakaś droga, natomiast no tak po prostu jak gdyby nigdy nic, tak jeszcze z mojego punktu widzenia w młodym wieku i przy takim zaawansowaniu tych przekazów, że jeszcze trochę tego było i nagle do widzenia, tak, z tego świata. U nas, wiesz, Krysiu, to takie urzędowe zawsze są komentarze, no bo dusza tak chciała, no bo dusza tak chciała. Ktoś powie, że to Bóg tak chciał. A ja to tak zawsze tak trochę jestem taki, wiesz, nie? Jak to się mówi, pyskliwy i mówię, no kurczę, trzeba było skończyć tą robotę i dopiero odejść, nie? Co takiego się zadziało, że mu nie pozwolono po prostu tego zrobić? Gdzie to się rozstrzyga, wiesz, bo to takie, dla mnie to są już banalne odpowiedzi, no bo dusza tak chciała, no bo Bóg tak chciał, no ale to takie klepanie, wiesz, starych formułek. Wiem, że się głębiej tego nie mam jak dokopać. <laughs>
Ale no są to tematy rzeczywiście bardzo, bardzo trudne i no, niezgłębione do końca, mimo że jest wiele tych przekazów, bo znamy wiele osób, które mają kontakty z duszami po tamtej stronie, niejednokrotnie mają przekazy od ludzi, którzy wrócili z takich właśnie śpiączki czy długotrwałej. Wszyscy liczyliśmy, że Robert się też wybudzi i że opowie nam o tym czasie, kiedy nie był przytomny. No nie udało się to bardzo.
No właśnie. To się aż prosi, jak już tak się stało takie nieszczęście, że miał ten ciężki zawał i był nieprzytomny, ile osób przeżywa jakby te chwile poza ciałem. Mamy Ankę Everts z Niemiec, taką w tej chwili znaną osobę, która napisała książkę 9 dni nieskończoności, która opisuje swoje wrażenie, kiedy tutaj opuściła ciało. On miał dokładnie taką sytuację, wydawało się, że nie ma nic bardziej jakby dla niego właściwego, jakby też do końca spełnienia tej misji, że nic lepszego się w tej tragedii, w temacie nie może zdarzyć niż to, że on odzyska oczywiście, wiesz, świadomość, będzie żył, odzyska zdrowie i będzie pamiętał i będzie mógł do końca zrealizować.
Tak, i z własnego doświadczenia opowie nam, prawda?
Tak, tak, no to po prostu jest.
A tu
Ja ci powiem, ja bezczelnie powiem, że to może błąd w sztuce, to znaczy albo gra światów, wiesz, bo tu gra różnych sił. To nie jest tak, że w naszym losie to do końca, od początku do końca tam se ktoś postanowił, tak zrobimy. Wydaje mi się, że cały czas miesza nam się w tryby ciemna strona. Czasami coś wisi kompletnie na włosku. I plan, żeby przeżyć coś może trudnego, ale potem wrócić i opowiadać ludziom ważne rzeczy, się nie udał.
A więc to by było naprawdę takie uwieńczenie tego, czym się zajmował. A jednak, no tak jak mówisz, no ta wojna światów, ta dualność cały czas. Myślę, że już wkroczyliśmy w ten okres przemiany, tej właśnie transformacji całej Matki Ziemi, ale jednak jeszcze to tak jak wojna kończy się, a gdzieś jeszcze w przyczółkach trwają walki. Myślę, że to jest jeszcze ciągle, ciągle walka tej drugiej strony. No miejmy nadzieję, że mimo wszystko, tak jak mówię, jak w wszystkich podaniach, baśniach, legendach, zawsze to dobro zwycięża. Ja nie mam wątpliwości, że zwycięży. Obyśmy tego my doczekali <laughs> jeszcze.
Wiesz, próbuję też na chwilę, bo tak widzisz, tak wszyscy żyjemy w takim tempie. Każdy jest mocno gdzieś tam dociśnięty do takich różnych zadań życiowych, które musi wykonać, więc jak ktoś odchodzi, nie zawsze mamy czas, żeby tak spokojnie, chociaż w tym momencie pomyśleć o nim. I tak zastanawiam się nad jego ciekawym takim, wiesz, podejściem światopoglądowym, bo on bardzo mocno związany był z takim jakby językiem, takim trochę kościelnym, oczywiście religijnym może. Pamiętam, nieraz z nim rozmawiałem na początku, kiedy były jeszcze audycje, mówię, no ale kurczę, nie możemy tego powiedzieć inaczej, wyrazić tych słów trochę innymi, tych myśli trochę innymi słowami niż ten typowo taki kościelny jeszcze język. On był jakby w tej grupie, można powiedzieć, semantycznej bardzo mocno osadzony. I wydaje mi się, że to jest takie pogranicze światów. Z jednej strony mówił otwarcie o reinkarnacji, otwarcie mówił o tych wszystkich doświadczeniach i z historiach innych ludzi, którzy już nie żyją, a są sławni. No to było po prostu, z jednej strony było takie proreligijne, a z drugiej strony to nie było zgodne z obecną, powiedzmy, doktryną i z tym nauczaniem, może w ten sposób Kościoła. I on w zasadzie, z drugiej strony, jeśli chodzi o nasze środowisko, które używa trochę innego języka, żeby opisywać zjawiska życia po śmierci, tych wszystkich przekazów i tak dalej, też oczywiście wydaje mi się, że częściowo nie do końca się jakby był w stanie przebijać. Poruszał tematy i miał spojrzenie dokładnie takie, jak u nas jest. A jednak wydaje mi się, nie wiem, co o tym myślisz, że tutaj była trochę taka bariera, uważam właśnie taka semantyczna, językowa, że ludzie od nas często, kiedy słyszą grzech tam albo tam coś Pan Bóg, takie kategoryczne sformułowania, to po prostu jakby się odsuwają, mimo że treści przekazywane przez Roberta były całkowicie zgodne z naszym widzeniem jakby świata i tych tematów. A z drugiej strony no, nie mógł być akceptowany przez Kościół czy środowiska kościelne, ponieważ sposób, w jaki mówił tu z kolei dla nich był też nie do końca do zaakceptowania. I tak po prostu dryfował, wiesz, pomiędzy tymi różnymi narracjami, paradygmatami wiedzy, tak trochę osobliwie, a widać było tam głęboką prawdę w tym, co mówił, tylko nie był do końca zrozumiany ani w jednym, ani w drugim obozie. Co o tym sądzisz?
Tak, ale zauważ choćby no, na przykładzie naszych spotkań na Ślęży, tych medytacji. Zobacz, przecież jesteśmy osobami, które nie w słowach, ale w swoich zachowaniach pokazują, że to źródło, ten Stwórca jest dla nas istotną osobą, istotną istotą, a niemniej jednak zauważ, jak nas Kościół postrzega, że jeżeli robimy medytację i też łączymy się z wszystkimi żywiołami, ze Stwórcą, to jednak zauważ, jak byliśmy potępiani przez księdza miejscowego właśnie tam nie z Sobótki, tylko z Sulistrowic.
Sulistowiczek.
Tak? I jak byliśmy uważani, że jesteśmy no, jakby po drugiej stronie, prawda? I to się całkiem kłóciło, bo w naszym rozumowaniu to nie jest w ogóle sprzeczne. Jeżeli no, próbujemy.
No dokładnie, dokładnie. Ta przepaść, jaka istnieje między ludźmi, którzy czują podobnie i mają podobne poglądy, ale różnią się tymi narracjami, no jest po prostu szokująca i jest bardzo nie tylko, że nieprzyjemna, ale szkodliwa, bo jak to się mówi, my nie mamy zwartych szeregów przeciwko prawdziwej, demonicznej jakby strefie jeszcze życia, bo przecież to wszystko jest. Natomiast o Robercie jeszcze tak powiem ci, jak tak próbuję teraz sobie sięgnąć pamięcią, wiesz, do tych rozmów, spotkań też osobistych, to trzeba przyznać, że on miał taką mocną już takie mocne etyczne osadzenie, wiesz, on jednak był taki konsekwentny w tych jakby ocenach etycznych i może to wynikało z tego, że pewne rzeczy może w życiu, co robił wcześniej, nie do końca były fair według niego, ale on to wszystko przemyślał, doświadczył i czuł potrzebę bycia etycznym człowiekiem.
Wiesz co, często bywa tak i to jest taki psychologiczny jakby odzwierciedlenie i wyjaśnienie, że ludzie, którzy głęboko wchodzą w sferę religijną, którzy te doktryny Kościoła zgłębiają, nagle dostrzegają, że pewne rzeczy, które robili, jakby no, według nauk Kościoła nie są, powiedzmy, fair i oni zaczynają, próbują się wtedy jakby przestawić i jakby no,
Mhm.
no, zasłużyć na to, żeby w tych oczach tego Boga no, byli już tacy krystalicznie czyści. Nie zawsze to, co nam mówią, nie zawsze. Ja pamiętam, że ja jako dziecko ciągle pytałam mojego tatę: tato, powiedz mi, co to za Bóg ze Starego Testamentu, że jest karzącym Bogiem, oko za oko, ząb za ząb, prawda? A ja mówię, dla mnie Bóg jest miłością, więc też wiele rzeczy nie umiałam pojąć, które nam przekazywała religia, prawda? I w tej chwili wydaje mi się, jeżeli już ten moment religijny podkreślamy, to wydaje mi się, że nie słowa, bo wiele księży wchodzi na ambonę, mówi co innego, a robi co innego, że nie słowami powinno się określać i ludzi, i samego siebie, może innych nie powinniśmy oceniać, ale właśnie czynami. Mnie się wydaje, że bardziej jest ważne to, jakim jestem człowiekiem, co robię naprawdę na co dzień, jak postępuję, a nie to, co mówię o sobie, że jestem taki, a siaki, prawda? No, no.
Tak, to są jak najbardziej słuszne, wiesz, przemyślenia. Wracając jeszcze do Roberta, tak zastanawiam się, wiesz, no on miał niezwykły skarb, spadek po Halince Noel.
Tak.
Te wszystkie rękopisy, które pamiętam, nawet kiedyś przynosił jeszcze do studia i pokazywał, wykładał, to już przeczytałem, a to jeszcze nie. I to jest niewątpliwie przy wielu z tych przekazów osobiście też tam siedział. Nie wiem, czy to było przepisywane potem przez niego, czy jak to było, ale był. I to, co się działo z tą Halinką Noel, to jest absolutnie coś spektakularnego i paranormalnego. I on mógł to dotknąć, być tego blisko. I nie wiem teraz, kto tak naprawdę będzie kontynuował to jego dzieło. Za mało jest, za daleko jestem od jego teraz tej sytuacji i też rodzinnych tam jakichś rozkładów czy przyjacielskich.
To znaczy,
Kto przejmie po nim ten skarb, to znaczy te wszystkie rękopisy po Halince Noel? No i jeżeli przejmie, to pytanie, czy będzie coś z tym chciał zrobić, bo wrócę na chwilkę do takiej historii, kiedy pamiętasz, chowaliśmy, jechaliśmy na grób, właściwie nie chowaliśmy świętej pamięci Jurka Makieły, który miał bardzo ciekawe archiwum dotyczące akurat zjawisk, wiadomo, że UFO, i to przejęła rodzina.
wiesz co,
No i rodzina oczywiście no, nie podzieliła się tym z nami, po prostu schowała gdzieś tam i to.
wiesz co, nie wiemy, jakie przesłanki za tym były. Może po prostu gdzieś ktoś wyżej z hierarchii wojskowej zabronił może.
Nie, nie, to tak, na pewno ich postraszyli, ale mówię tylko o tym, że coś cennego, co było w rękach człowieka, który umiera, o tym mówię, to po prostu przepada. I teraz w tym przypadku te treści, które zawierały przekazy, one nie są tak niebezpieczne dla systemu, mają charakter duchowy. Oczywiście to jest niesprawdzalne, bo tam ktoś sobie coś też, to już ta siła rażenia przeciwko systemowi taka duża nie może być, ale gdybym mówił o świadomych siłach ciemności, to one by widziały w tym dużą wartość, oczywiście wartość, z którą trzeba walczyć, czyli skutecznie przyblokować dalszą, jak to się mówi, emisję tych treści, tak? Ja cały czas postrzegam tą rzeczywistość jednak jako grę tych sił i zapewne wiele istot po tej ciemnej stronie ucieszyło się, że on odszedł i nie dokończył wszystkiego. Pytanie, czy ktoś to dokończy za niego.
O, właśnie chcę ci powiedzieć, że zauważyłam, przeglądając w ogóle no, internet, zauważyłam, że jest chyba w wydaniu jego książka, tak jak mówiłam, pisemne przekazy od zmarłych, bo nawet gdzieś przemknęło mi, że jest zbiórka pieniędzy na wydanie tej książki. I to teraz.
Czyli chodzi o najnowszą jego książkę, bo tych książek bardzo dużo napisał.
Tak, o najnowszą, tak.
Tak, mamy, ja też mam w bibliotece bardzo wiele książek, dostałem od niego, przychodzi do mnie do studia.
Tak, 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 oczywiście. Ale mówię teraz o tej,
Natomiast ta nowa prawdopodobnie rzeczywiście.
która właśnie no, była chyba zbiorem tego wszystkiego. Ale zauważ jeszcze jedno, że skoro mówił i on jak mówił o tych przekazach, próbował nam je przekazać, prawda, to co sam przeczytał od tej Halinki, on bardzo mocno w to wierzył, bardzo głęboko, bo to było czuć jak w tych jego rozmowach, że on po prostu no, nie przekazywałby tego w taki sposób, gdyby miał wątpliwości co do tego wszystkiego, więc mocno w to wierzył i dlatego tym bardziej, no powtórzę się,
Kontynuacja zapewne. Tak. Tak, tak, bardzo wierzę. Sam się z tym bardzo. Tak. Mhm. Tym bardziej żal, tym bardziej właśnie szkoda, wiesz, no.
tak, ale tym bardziej szkoda, że się nie ocknął, choćby na jakiś krótki czas, jeżeli już tak sądzony, czy nie wiem jak to już nazwać, ale żeby nam powiedzieć chociaż o tych momentach, bo ja znam osoby, które były w śpiączce i później opowiadały rzeczy o tym, co się wydarzyło. Nie wiem, czy to jest taki zbieg, czy to są powtarzane, zasugerowane gdzieś rzeczy, ale wiele z tych osób, zresztą nawet jak się czyta różne tego typu rzeczy, to mówią o spotkaniu z bliskimi, o tym tunelu, o tym, co się tam... Są takie zbieżne te informacje, prawda? No ale mówię, ja tylko pamiętam z takich nietypowych rzeczy swój moment, kiedy pamiętam, że to było Wielkanoc.
Ja poszłam na rezurekcję na 6 rano, byłam z mamą, byłam już po rozwodzie, byłyśmy same. Mama przyjechała do mnie na wynajmowane mieszkanie i wiem, że poszłam na rezurekcję i bardzo mnie bolało serce, piekło mnie serce. I po tym naszym wspólnym śniadaniu ja się na chwilkę położyłam i to był moment, że zobaczyłam siebie spod sufitu i widziałam leżącą siebie, było mi całkiem obojętne to ciało, natomiast widziałam mamę i taka świadomość, wrócić, nie wrócić. Nie pamiętam jakichś tam ekscesów, żeby mi tam było bardzo dobrze, niedobrze, nie, było mi to takie, tylko pamiętam siebie spod tego sufitu patrzącą i tak sobie myślę, jak ja mogę tej mojej mamie to zrobić, muszę wrócić. I taki moment takiego bólu jakby wejścia z powrotem.
Wejścia w ciało, co powszechnie jest opisywane jako niezbyt przyjemny moment powrotu do ciała. Ciekawe to, Krysiu, bardzo ciekawe, bo to rzeczywiście ma olbrzymie parametry wiarygodności. No cóż, może jest też tak, że Robert jest już po tamtej stronie, ma jakieś inne zadania do wykonania. Może z tamtej perspektywy jakieś narzędzia są, żeby dalej ktoś przekazywał, a może przekazywał te treści, a może nie wiem, może te czasy są tak w tej chwili już zaprojektowane, że to całe totalne tąpnięcie, nawet z tym negatywnym aspektem w zasadzie, no to się ewakuuje wcześniej, tak? <laughs>
Jestem bardzo ciekawa. Pamiętasz, że jak Wojtek Drewniak odszedł, też próbowaliśmy, byliśmy ciekawi, czy się odezwie do nas w jakikolwiek sposób, czy poprzez sny, czy poprzez jakieś przekazy. Ja wiem, że jest jakaś łączność z tymi ludźmi. Powiem nawet teraz, z ostatniego dnia, z wczorajszego dnia, wiedziałam, że jeden z notariuszy, z którym byłam bardzo zaprzyjaźniona, chorował od września. I rozmawialiśmy, nawet w styczniu on miał urodziny, składałam mu życzenia i tak rozmawialiśmy dość serdecznie. I on mi też mówił, że wiesz, mówi, no próbuję metodami takimi niekonwencjonalnymi, tam jakąś panią doktor mamy, która go prowadzi. No i ja tak nie chciałam mu dokuczać telefonami, ale ostatnio no po prostu no, nie dawało mi to spokoju i napisałam do niego.
Tak.
Andrzej, nie chcę ci tak dokuczać rozmowami, ale jestem ciekawa, jak twoje samopoczucie.
Tak. No tam u ciebie słychać, tak.
No i zadzwonił jego syn i mi mówi, że tata że jego nie ma.
No, już szaty nie ma.
A tak mi no jakby ciągnęło, więc gdzieś te dusze się z nami kontaktują i myślę, że wiesz, no.
No właśnie, zobaczymy, czy on się z kimś skontaktował, czy też ewakuował się na jakieś inne wysokowibracyjne poziomy i tutaj już w tym astralu specjalnie mu się nie chce pobywać, chociaż pogrzeb przed nami, przed nim to też taki jeszcze raczej moment, w którym jeszcze te dusze często zostają do pogrzebu, ale tutaj nie ma reguły i jestem w związku z tym tak nastawiony w tym sensie pozytywnie, że może jak ma taką pasję i ją miał, i to myślę, że w tamtym równoległym świecie wcale jej nie stracił i będzie szukał sposobów, żeby te treści, które propagował, był takim depozytariuszem, był w sumie reprezentantem, był jedynym człowiekiem, który ogarniał sprawę przekazów i tych wszystkich przekazów od osób nieżyjących dla Halinki Noel, że to nie straci, że to nie upadnie ta sprawa, że ten projekt będzie jakoś zakończony. Nie wiem, jaką tą metodą, on może prędzej będzie wiedział. Ja chciałem tutaj najpierw powiedzmy, no zrobię to, że powiem po prostu, że mu serdecznie dziękuję za to, że był, że wniósł tyle ciekawych rzeczy. Czasami z nim troszkę tak polemizowałem, chociaż nie tyle może o treści, co o słowa. Bardzo go ceniłem. Żałuję, że ostatnio nie udało się zrobić jakiegoś tam programu, ale to też u mnie te perturbacje z, wiesz, studiem, też u mnie przecież śmierć taty, te wszystkie przenosiny tutaj do mamy. No ale ciągle jest w naszej pamięci.
No bądźmy
Jest i zostanie na zawsze.
wdzięczni za to, że był, że tyle nam przekazał, że mogliśmy go na właśnie naszej telewizji pokazać ludziom. Bądźmy za to wdzięczni i podziękujmy mu chociaż w ten sposób. Niech szybuje ku tym niebiańskim obłokom i tam wykonuje misję, jaką ma do spełnienia, bo ja wierzę, że to się nasze życie tu kończy się.
Tak.
Ale to tylko zrzucamy ten garnitur. Być może te dusze są bardzo blisko nas, te przestrzenie się przenikają, więc niech dalej wypełnia to swoje zadanie i szczęśliwie dotrze.
Tak, i pozdrawiamy go jeszcze jak najbardziej. Robercie, trzymaj się tam dzielnie, myśl o nas też pozytywnie, z całego serca Ciebie pozdrawiamy i dziękuję za to wszystko, co nam dałeś. Pozdrawiam Cię serdecznie.
A my dalej wędrujemy po tym ziemskim padole, wypełniamy swoją misję.
I tam kiedyś się spotkamy znowu w jakimś innym wymiarze.